Na przykład jak zapraszała mnie do tablicy czy cokolwiek, to ja mówiłem: podziękuję, poproszę jedynkę.
<laughs>
<laughs> Więc
Widzowie, nie bierzcie przykładu, nie bierzcie przykładu.
i później już po prostu miałem metodę na nią, nie? Ale <laughs> weźcie, jak was kiedyś nauczycielka zapyta, a wy wiecie, że nie wiecie po prostu, to nie idźcie do tej tablicy, nie róbcie z siebie debila, tylko podnieście się, wstańcie kulturalnie, oprzyjcie ręce o ławkę jak prawdziwe sigmy i z poker face'em powiedzcie, że dziękuję pani bardzo za serdeczne zaproszenie, poproszę o wstawienie oceny niedostatecznej i usiądźcie wtedy.
Ale... Tak. Mnie to...
Nawet nie wiecie, <laughs> jak ona się wścieknie, nie?
Mnie najbardziej
Jeszcze bardziej niż jakbyś nie odpowiedział, no nie?
to chyba nie lubiła. Ta od angielskiego mnie najbardziej nie lubiła, bo ona zawsze, jak było jakieś trudne zadanie, to zawsze za każdym razem mówi: no myślę, że